W dzisiejszym odcinku zwiedzimy Hobbiton oraz zajrzymy do jednej nory, odwiedzimy trzy zachwycające, kolorowe, ale śmierdzące parki geotermalne, a ponadto w filmie Rotorua, Maoryski Jezus, Miód Manuka i Wodospad Huka. Zapraszamy!
Wjechaliśmy do najbardziej rolniczej części kraju, a rolnictwo, jak wiadomo, jest podstawą doskonałej kuchni, którą to najbardziej cenią sobie hobbici. Dlatego w ich osadzie w Hobbitonie zaczniemy dzisiejszy odcinek. Hobbiton wybudowany jest wśród pagórkowatych pastwisk w pobliżu miasteczka Matamata. Po dotarciu na miejsce trzeba poczekać na swoją kolej, więc podobnie jak inni odwiedzający oglądamy sklep pełen gadżetów związanych z filmami. W końcu nadeszła nasza kolej na przeniesienie się do fantastycznego świata, więc zaopatrzeni w mapę ruszamy.
Opuściliśmy właśnie Nową Zelandię i wkraczamy do Hobbitonu. Jesteśmy w dużej grupie turystów, na pewno zobaczycie ich w ujęciach. Nie ma szans, że zrobimy jakieś ujęcie bez ludzi. Codziennie, taka ciekawostka, codziennie tutaj dwa i pół tysiąca ludzi odwiedza te miejsce. Po ponad roku poszukiwań reżyser, przelatując nad tym terenem, zdecydował, że to właśnie tutaj będzie idealne miejsce, aby umiejscowić Hobbiton. Na planie jest ponad czterdzieści norek hobbitów i każda jest inna i każda należy do hobbita, który wykonywał jakiś inny zawód i miał jakieś inne miejsce w społeczeństwie. Stąd też na planie znaleźć można bardzo dużo eksponatów, które oznaczają i wskazują na to, jaki zawód wykonywał hobbit, który na przykład mieszkał w tej norce.
Część elementów planu jest sztuczna, jednak wykonana z najwyższą dbałością o szczegóły, dlatego potrafi zmylić. Zwłaszcza że niektóre dekoracje, jak na przykład rosnące w ogródkach warzywa, są prawdziwe.
Sztuczne, ale waży jak prawdziwe. Część drzwi wykonana jest w standardowym rozmiarze, tak żeby ludzie mogli grać hobbitów, a część dekoracji została pomniejszona o trzydzieści procent, tak żeby człowiek wydawał się przy nich większy. Czyli na przykład Gandalf grałby tutaj tej norce.
A to miejsce zostało specjalnie tutaj stworzone, aby turyści mogli sobie robić zdjęcia. W środku tak naprawdę nic nie ma.
Najchętniej odwiedzanym przez wszystkich miejscem jest dobrze znany z filmu Bag End, czyli dom Bagginsów. W tym miejscu znajduje się jednak tylko front, a sceny w środku nagrywane były w studio w Wellington.
Dąb, który rośnie nad domem Frodo i Bilba, jest tak naprawdę drzewem sztucznym, zrobiony z różnej mieszanki metali i przyczepiono do niego ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy sztucznych liści sprowadzonych z Tajwanu. Tutaj kręcono imprezę, ogłoszono casting na to, żeby znaleźć jak największą ilość ludzi, którzy przypominają hobbita, żeby nie trzeba było ich jakoś specjalnie charakteryzować. Wyznacznikiem było to, że mają być niscy, mają być bardzo opaleni, mają być rozmów-, rozmowni, mają lubić jeść dobre jedzenie i mają i pić piwo, nie mają. I o dziwo czterystu pięćdziesięciu ochotników z okolicy się zgłosiło i oni tutaj filmowali cztery dni, cztery noce z rzędu i ci ludzie mieli zapłacone za cztery dni prawdziwej imprezy. A to jest Nora Sama, która była na samym końcu ostatniej części Władcy Pierścieni. I w tej scenie prawdziwa córka aktora, który grał Sama, podbiega do niego, przytula się i oni wchodzą do tej właśnie nory, zamykając drzwi i na tych właśnie żółtych drzwiach widnieje napis The End, czyli koniec. A teraz wchodzimy do nory, która została specjalnie zbudowana dla turystów. Osiem miesięcy trwały przygotowania wnętrza i e, odwzorowanie nory Hobbita z e, wielką dbałością o szczegóły. Mamy pełne pozwolenie siadania na e, meblach, dotykania i sprawdzania e, tego tutaj wyjątkowego miejsca. Przyczepiony. Niesamowite. Jesteśmy w łazience. To ja siądę przy gazecie.
Over here.
Wszystko jest przyklejone. Prawdziwa woda. <laughs>
Nasz krótki czas w Hobbitonie powoli dobiega końca. Mamy jeszcze chwilę, aby docenić staranność, z jaką stworzono osadę i nacieszyć się atmosferą miejsca. Przed nami jeszcze tylko centrum życia hobbitów.
Ostatni przystanek to karczma pod Zielonym Smokiem i piwko. Opuszczamy Hobbiton i niczym Bilbo Baggins ruszamy ku dalszej przygodzie w prawdziwym świecie. Więcej ciekawostek o Hobbitonie i o całej Nowej Zelandii znajdziesz w naszej książce pod tytułem Kiwipedia, czyli Nowa Zelandia przybliżona, do sprawdzenia której w tym miejscu serdecznie zapraszamy. Link w opisie. A tymczasem jedziemy do Rotorua. W drodze do Rotorua przy trasie naszym oczom ukazał się ogromny pies wykonany z blachy falistej, pies pasterski i tuż obok niego dwie owce. Dotarliśmy do miejscowości Rotorua, która słynie z geotermalnej aktywności i miało śmierdzieć, ale nawet nie śmierdzi, za to troszkę siąpi deszcz.
Z powodu geotermalnych źródeł otaczających miasto stało się ono wkrótce znanym uzdrowiskiem i wybudowano tutaj Tudor House, czyli dom Tudorów, który był znanym kąpieliskiem i łaźniami. Obecnie znajduje się tam muzeum miasta, ale jest w remoncie.
Rotorua jest licznie zamieszkana przez Maorysów, dlatego w mieście można dostrzec wiele elementów ich kultury, sztuki i historii. Jednym z ciekawszych przykładów jest pomnik poświęcony Maorysom służącym w armii brytyjskiej podczas pierwszej wojny światowej.
Zanim pojedziemy dalej do źródeł geotermalnych, odwiedzimy jednak jeszcze w Rotorua dwa ciekawe miejsca. Pierwszym jest kościół anglikański, w którym kultura maoryska przenika się z kulturą chrześcijańską. Cały kościół wewnątrz właśnie jest połączeniem tych dwóch kultur, a najciekawszym jest tutaj maoryski Jezus, który jest przybrany w tradycyjny strój wodza maoryskiego, ma tatuaże na twarzy i zrobiony jest tak, jakby stąpał po wodzie jeziora.
W całej tej okolicy widzimy cmentarze takie jak ten, wybudowane nie wkopane w ziemię, tylko wybudowane do góry, dlatego właśnie, że jest tu wszędzie e, geotermalna aktywność i wody podziemne, które w sumie grzeją tutaj te chodniki wszystkie, czuje się, jak się stąpa, że jest ciepło, e, niszczyłyby po prostu zwłoki, więc e, ciała grzebane są nad powierzchnią ziemi z tego powodu.
Nawet chodnik jest gorący. Aha.
Naprzeciwko kościoła znajduje się tradycyjny maoryski dom zgromadzeń, ale tu, jak znak głosi, niestety wejść do środka nie możemy. Za to pokażemy z zewnątrz, bo wygląda ciekawie. No i obok stoi duży totem. Na spodzie totemu znajduje się rzeźba miejscowego wodza, który trzyma jadeitową maczugę. I właśnie jadeit będzie tematem miejsca, które odwiedzimy za chwilę. Na szybką wizytę zatrzymujemy się jeszcze w sklepie z jadeitem, który proponuje tutaj krótkie wycieczki instruktażowe, żeby dowiedzieć się czegoś więcej na temat tego charakterystycznego dla Nowej Zelandii kamienia.
Duże wrażenie robi umieszczony pośrodku sklepu głaz oraz ceny niektórych rzeźb. Podczas pokazu możemy ocenić kolory różnych rodzajów jadeitu, poznać kolejne stadia jego obróbki oraz dowiedzieć się więcej na temat właściwości wykonanych z niego broni i amuletów.
W okolicy znajdowały się biało-różowe tarasy, które podobno były ósmym cudem świata, ale uległy całkowitemu zniszczeniu podczas erupcji wulkanu. Ta sama erupcja utworzyła tutaj w tym miejscu bardzo dużo geotermalnych dolin, miejsc, które będziemy właśnie teraz odwiedzać.
Właśnie zaczynamy zwiedzanie pierwszego geotermalnego parku w mieście Rotorua, Waimangu Volcanic Valley, czyli Dolina Wulkaniczna Waimangu.
Waimangu to najmłodszy obszar termalny świata. Do jego powstania doszło na skutek erupcji wulkanu Tarawera, która miała miejsce w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku. Przez następne lata w dolinie dochodziło do wielu potężnych erupcji gejzerów, ostatni raz w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku na wysokość nawet pięciuset metrów.
W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku krater Echo wybuchł i później został zalany przez wodę i teraz właśnie widzimy jezioro, które powstało w jego miejscu. Jezioro nazywa się Frying Pan, czyli patelnia, i jest to największe gorące źródło na świecie.
Z jeziorka wypływa gorący potok. Zawarte w nim minerały osadzają się na powierzchni, tworząc kolorowe wzory. Na chwilę odbijamy od ścieżki do krateru Inferno, czyli piekła. Jednak jego błękitny kolor kojarzy się raczej z niebem.
Wszystkie te wyziewy, to co paruje, jest bardzo gorące i jak się idzie koło tego, to naprawdę jest gorąco, duszno. Także wcześniej mieliśmy fajną pogodę, bo mieliśmy trochę deszczowo i zachmurzone. Teraz wyszło słońce i jest po prostu nie do wytrzymania.
Wydaje się, że warunki nie sprzyjają życiu w okolicy, jednak widzimy ważki, liczne żaby, polujące zimorodki i ptaki pukeko, które odnajdą się chyba w każdych warunkach. Wędrówkę kończymy przy kolorowych rozlewiskach, skąd na zboczach góry Tarawera widać powstały na skutek wybuchu krater.
Aby odrobinę odpocząć od siarczanych wyziewów, na noc zatrzymujemy się nad jeziorem, gdzie możemy obserwować czarne łabędzie.
Rozpoczynamy drugi dzień zwiedzania geotermalnej okolicy od miejsca, które nazywa się Wai-o-tapu, co znaczy święte wody. Natomiast pierwszym punktem są błotne gejzery, które dość mocno właśnie eksplodowały. Nazwa Święte Wody, natomiast ten pierwszy punkt w ogóle nie wskazuje na nic świętego. Zapach przybiera zupełnie nowy wymiar, no i nie kojarzy się zupełnie z niczym, co może być święte.
A teraz idziemy zobaczyć największą atrakcję w okolicy, czyli gejzer Lady Knox, który codziennie, dokładnie o dziesiątej piętnaście wystrzela bardzo wysoko do góry. Jak można się spodziewać, przyciąga tłumy.
Tajemnica punktualności gejzera tkwi w dodawanym do wody mydle. A całą zabawną historię przypadkowego odkrycia tego źródła możecie przeczytać w naszej książce.
Początkowo obszar Wai-o-tapu przypomina krajobraz księżycowy, jednak wkrótce robi się odrobinę bardziej kolorowo. Za mną widzicie paletę artysty, tak nazywa się to miejsce. E, tutaj woda z basenu szampańskiego przepływa i przez to, że to miejsce jest cały czas aktywne termalnie, wszystko tutaj bulka, minerały się przelewają, to miejsce cały czas się zmienia i kolory cały czas się zmieniają, przechodząc z żółtego, zielony, pomarańczowy i podobno każdego dnia wygląda to całkiem inaczej.
Trochę brak w tym logiki, bo wczoraj byliśmy przy największym gorącym źródle na świecie, a dzisiaj jesteśmy przy największym gorącym źródle w Nowej Zelandii, więc nie wiem, gdzie kto ma rację, ale trochę faktów. To jeziorko to jest właśnie szampańskie jeziorko i ma sześćdziesiąt cztery metry głębokości, sześćdziesiąt pięć w średnicy, a temperatura wody na powierzchni to siedemdziesiąt cztery stopnie.
Dalej trasa prowadzi wśród gorących rozlewisk, które kryją wiele zaskakujących miejsc, jak jaskinia siarkowa, Zielone Jezioro albo źródełko o kształcie ostrygi, w którym temperatura wody wynosi powyżej stu stopni.
Kolejne miejsce może być ciekawe dla fanów Władcy Pierścieni. Otóż jeden z kraterów, a dokładniej jego odgłosy, zostały wykorzystane jako dźwięki wewnątrz Góry Przeznaczenia. Ponownie wydawać się może, że takie miejsce nie sprzyja rozwojowi życia, ale natura jak zawsze się przystosowała i niektóre ptaki, w tym jaskółki, wykorzystują ciepło kraterów i budują gniazda na ich ścianach, po to, aby przyspieszyć inkubację jaj.
Tuż przed wyjściem znajduje się kolejne zielone jezioro, tym razem o znacznie intensywniejszej, wręcz nienaturalnej barwie, spowodowanej jego wysoką kwasowością.
Kolejny geotermalny teren, park, to Orakei Korako, czyli ukryta dolina. E, nic na to nie wskazuje właśnie, że jesteśmy w jakimś takim miejscu geotermalnym, bo wokół zielono, krowy, owce, e, łąki, wszystko się pasie, a zaraz pewnie wejdziemy i znowu będą kratery buzować gorącą wodą i, i będzie dymiło.
Pierwszym etapem zwiedzania parku Orakei Korako jest przepłynięcie łódką na drugą stronę rzeki. I tutaj już od razu widać, że jest dużo spokojniej, praktycznie nie ma ludzi, więc będzie spokojne zwiedzanie bez tłumów.
Orakei Korako z języka maoryskiego znaczy miejsce ozdabiania. Nazwę taką nadali Maorysi, którzy przybywali tu malować portrety za pomocą występujących na tym terenie naturalnych pigmentów. Obszar parku to duże rozlewisko tworzące krzemionkowe tarasy. Te położone niżej przyjmują rozmaite barwy, a te wyższe są prawie jednolicie białe. Ponownie cały obszar jest aktywny, więc wszędzie widać parę oraz gotującą się wodę i błoto.
Za nami jaskinia termalna i w normalnych okolicznościach można by się spodziewać, że tu od jaskini będzie bił delikatny chłodek, no ale nie tym razem. Jest tutaj ekstremalnie gorąco po prostu w tym miejscu. Mimo tego, że jama jest ogromna i daje dużo cienia, to temperatura nie spada, wręcz rośnie, a w całym parku jest po prostu ekstremalnie gorąco, tak jak nam powiedziano na wejściu, co trochę zbagatelizowaliśmy. Tam na dole przy jaskini normalnie sauna, e, tylko że na pełnym słońcu jest po prostu masakra e, i mega gorąco, więc chwila przerwy w cieniu i wychodzimy na słoneczko, żeby się osuszyć.
W tej okolicy podobnych obszarów geotermalnych jest znacznie więcej, jednak nam odwiedzone trzy parki w zupełności wystarczą. Więc ruszając dalej, uruchamiamy nawigację i słyszymy: kieruj się na południe.
Trzy główne tereny geotermalne mamy za sobą i najlepsze w tym wszystkim jest to, że to wcale jeszcze nie był Mordor, także Mordor jeszcze przed nami. E, Teraz, żeby troszkę zmienić tematykę, jedziemy spróbować miodu Manuka i zobaczyć słynne wodospady Huka. Dobrym miejscem, żeby dowiedzieć się czegoś więcej o słynnym nowozelandzkim miodzie Manuka jest Huka Honey Hive, czyli taki sklep, który też oferuje testowanie, no i odrobinę wiedzy o samych pszczołach. A ja dzisiaj ubrałem się nawet pod kolor.
W sklepie można z bliska przyjrzeć się rojowi pszczół pracujących za szybą, a poza tym pograć w tematyczną grę i oczywiście spróbować miodu w najróżniejszych kombinacjach smakowych.
Alright, thank you. Próbuję miód czekoladowo-orzechowy. Pycha. Miodowo, czekoladowo. Pycha. Następny nasz przystanek to wspomniany wcześniej wodospad Huka. Huka w języku maoryskim znaczy piana. Zobaczcie sami.
Wartki nurt wodospadu powstaje przez nagłe przewężenie koryta ze stu do piętnastu metrów. Szacuje się, że przepływa tędy około dwieście dwadzieścia kubików wody na sekundę. Zwężenie kończy się dziewięciometrowym uskokiem, pod którym tworzy się biało-błękitna kipiel, od której wodospad wziął swoją nazwę. Chętni mogą wybrać się tutaj na rejs szybką łodzią.
Docieramy do największego jeziora w Nowej Zelandii, czyli Taupo. Czytelnicy Kiwipedii mogą spodziewać się, że w tym odcinku pokażemy kolejne etapy rozdziału trzeciego, jednak długość materiałów sprawiła, że nie chcąc wycinać zbyt dużo, a chcąc zachować rozsądną długość filmu, dzielimy ten odcinek na dwie części. Tutaj kończymy część A i zapraszamy do części B, w której zajrzymy do parku Tongariro z kilku stron, przejedziemy autostradę przez zapomniany świat i w chmurach poszukamy wulkanu Taranaki. Dziękujemy za oglądanie, do następnego.